Co? Co? Powinno być więcej, liczyłam na więcej, ale to nie wszystko. Wobec tego witam wszystkich absolwentów, nauczycieli, byłych, obecnych i sympatyków na naszym happeningu. Słuchajcie, tak sobie wymyśliłem, taki happening to ja sobie wymyśliłam, bo chodziło o to, żeby was zobaczyć, żeby was spotkać i żeby powiedzieć o szkole. Bo ciągle tą szkołą żyjemy i ciągle tą szkołę, no nie wiem jak wy, ale ja ciągle kocham. Zresztą jak od 53 roku w tej szkole prawie jestem.
Pani Basi dzień bez szkoły i bez odwiedzenia nas to dzień stracony po prostu. <laughs> Także praktycznie rzadko się zdarza, mógłbym chyba na palcach ręki policzyć te dni, kiedy nie zjawi się pani Basia u nas w szkole. Także to jest...
Jeszcze słuchajcie, jeszcze wracam, jeszcze tak. Witam ja was i również chciałam przedstawić nowego pana dyrektora, znaczy obecnego dyrektora, bo już nie nowego, bo już 6 lat jest, tak, 6 lat, ale obecnego dyrektora szkoły, pana magistra Zygmunta Rubina.
No już nie nowego, już nie nowego. 6 lat minęło, tak.
Jak już tutaj niektórym powiedziałam, więc naprawdę udał nam się ten nowy dyrektor, bo nadal kocha szkołę, nadal kocha, znaczy pielęgnuje tradycje. Robimy piękną izbę tradycji tutaj na dole, tam jest, także pan dyrektor, ja tu pomagam, pan dyrektor bardzo, znaczy w pewnym sensie nam udostępnia wszystko. Bardzo, no bardzo miła współpraca z dyrekcją się układa, no a to jak mówię, dzięki temu, że dyrektor złapał tego bakcyla, bo należy również do naszego klubu emerytów, bo ja taki klub emerytów, absolwentów i sympatyków. I przychodzi na nasze spotkania i ciągle się dziwi, jaka to tradycja w tej naszej szkole była, jacy są absolwenci, słuchajcie, są absolwenci taki, że panu dyrektorowi w głowie się nie mieści. To, co nasi absolwenci potrafią zrobić i potrafią pokazać, prawda? No może ja, więc teraz jaka jest uroczystość?
Tak, oczywiście.
Tak, uroczyście będzie zdjęcie starej tablicy, ale to nie znaczy, że likwidacja szkoły, po prostu zamiana, a wiecie już, że nasze technikum było technikum budownictwa, technikum gospodarki komunalnej, technikum energetyczne, technikum elektroniczne, to było w zespole szkół, a w tej chwili będzie technikum numer 4 imieniem Marii Skłodowskiej-Curie. Z tym, że jeszcze nie ma nowej tablicy.
Znaczy na razie jest tylko ta tablica technikum numer 4.
Numer 4, ale nie ma...
Technikum numer 4, taka nazwa imieniem Marii Skłodowskiej-Curie. Tak będzie pełna branża.
Nie, nie.
Branże, powiem tak, że na chwilę obecną są różne, bo tak, mamy 7 zawodów w chwili obecnej w szkole. Te, które tradycyjnie zawsze były, czyli technik elektryk, technik elektronik, co od zawsze.
Aha, czyli jest, bo tu się ktoś pytał, czy jest
Tak, są,
To
elektryk, jest.
jest.
kończą się te zawody, czy są już nowe nabory?
To znaczy się, powiem tak, że jest coraz mniej chętnych na te zawody. I w tym roku jest to jedna klasa łączona po 16 osób elektryków, 16 elektroników.
I to jest pozostałość po tym tradycyjnym elektroniku. Natomiast pozostałe zawody, te 5 nowych zawodów, to są nowe zawody, które no, wprowadziłem, można powiedzieć, już na zapotrzebowanie rynku za mojej kadencji.
Na zapotrzebowanie rynku.
No już teraz drugiej kadencji, bo już jedna minęła, teraz właśnie 2 dni temu kolejna się zaczęła, <laughs> od 1 września. Także to jest tak, technik awionik, gdzie jest cała klasa i tam jest limit ze względu na przepisy lotnicze 28 osób, nie może być więcej. To są samoloty, dokładnie, to jest elektryka, elektronika samolotowa, helikopterowa, szybowcowa, czyli wszystko, co lata. Ale nie tylko, bo to jest połączenie tego z tym, co jest w kontroli lotów, czyli wieży na ziemi, bo to są urządzenia, które są no, dwustronne. Samolot, ale i ziemia, także to nie jest tak, że tylko samo by latało i wystarczy, jest to samowystarczalne. Bez tych urządzeń na ziemi awionicznych to niestety nie miałoby racji bytu tam w powietrzu. To musi być kontrolowane wszystko, więc to jest cała klasa, 28 osób w chwili obecnej.
Świętej pamięci Edward Makula byłby ho, ho, ho.
Byłby szczęśliwy, na pewno.
Uczył mnie.
Uczyłby, tak, na pewno, na pewno.
Nie, nas uczył.
Tak, ja wiem, ale uczyłby na pewno, mówię, w tych zawodach to by się jak najbardziej w tym zawodzie to by się no, zrealizował, mógłby pokazać, co potrafi, bo wtedy to tylko na polu tam jakimś elektrycznym, elektronicznym mógł się zrealizować, natomiast tutaj by mógł...
Swoje doświadczenie, swoje doświadczenie.
No, technologia, tak. Dokładnie, mógłby przekazać. Powiem tak, że w tych zawodach jest bardzo trudno znaleźć nauczycieli, bo nie ma po prostu na chwili obecnej cywilów, specjalistów z tych dziedzin, bo do tej pory to tylko wojsko właściwie miało tą dziedzinę. No teraz my wchodzimy, już Politechnika też w to wchodzi, także no, zaczyna to raczkować, rozwijać się coraz mocniej ten kierunek, także mam nadzieję, że na stałe zagości tutaj w szkole. W chwili obecnej otwarliśmy teraz trzeci rok tego awionika. Także już 3 lata teraz z rzędu mamy otwarte.
A lądowisko będzie tu na placu?
Ja myślę, że docelowo gdzieś tutaj na dachu, czy gdzieś. Teraz te helikoptery robią coraz lżejsze, więc można lądować gdziekolwiek. Powiem tak, jak bo teraz tym towarzystwem lotniczym, że tak powiem, mam trochę styczności, to jak widziałem, jak lądują na takim placyku pomiędzy drzewami helikopterem, gdzie od tego rotoru do drzew było, nie wiem, może 2-3 metry, I on tak usiadł pomiędzy tymi drzewkami, to ja mówię, panie, pana tu przywieziono, a nie pan tu nie wylądował, nie? Po czym za chwilę poleciał, nie? <laughs> Także potrafią ludzie. Ale nasi nie mają latać, znaczy choć też są tacy zapaleńcy, którzy będą latać, oni mają naprawiać te urządzenia elektroniczne, bo to jest taki zawód, który to ma naprawiać. Kolejny zawód nowy, który drugi rok rzędu teraz jest, to jest technik, no, znaczy no nie grafik, bo to jest dokładnie nazwa
Procesów graficznych.
technik cyfrowych procesów graficznych, tak, taka zakręcona nazwa, tak, o właśnie, przez to też mi się... No wszyscy mówią grafik, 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 ale to nie tak pełna nazwa brzmi. Technik cyfrowych procesów graficznych, też drugi rok, też cała klasa, tu 32 osoby. Kolejna klasa cała to jest technik teleinformatyk, gdzie już piąty rok z rzędu już mamy pierwszych absolwentów. W tym roku, znaczy w poprzednim roku szkolnym mieliśmy pierwszych absolwentów, teraz nabraliśmy znowu pierwszą klasę całą. I nowość w tym roku, dwa nowe zawody, po części jeden związany też z lotnictwem, bo technik eksploatacji portów i terminali, czyli to i lotniska, i wszystkie terminale kolejowe, samochodowe, przeładunkowe, te wszystkie bazy, DHL-e i tak dalej, no plus lotnisko, to taka obsługa naziemna. I to jest połowa 16 osób i druga połowa fototechnik. Też bardzo nowy zawód poszukiwany obecnie, także no, żeśmy otwarli i zrobiliśmy nabór 16 plus 16, czyli kolejna klasa. No i tu wyszło w tej mojej wyliczanki, jak Państwo liczyli, 5 klas pierwszych. I muszę powiedzieć, że jest to niesamowity sukces na skalę Bytomia, bo do tej pory mieliśmy przez ostatnie 4 lata tylko po 4 klasy, bo ze względu na niż demograficzny, zmiany, które są, były to tylko 4 pierwsze klasy. W tym roku pomimo niżu demograficznego dalej ciągle idącego, czyli jest co roku mniej tych uczniów kończących gimnazjum, czyli de facto jest mniej przychodzących do nas. My otwarliśmy o jedną klasę więcej na przekór temu wszystkiemu, czyli gdzieś ktoś otwarł mniej, tak? <laughs> Gdzieś ktoś otwarł mniej, myśmy otwarli więcej. Komuś żeśmy podkradli tych uczniów.
Jeszcze jakoś koszula własnemu ciału.
Tak, ale no uważam to za wielki sukces. Jesteśmy jedyną szkołą w Bytomiu, której udało się taki wyczyn osiągnąć, czyli no jest to dowód na to, że szkoła cieszy się dużym powodzeniem. Pomimo niżu demograficznego my się po prostu rozwijamy. Także no...
Zawsze miała renomę, panie dyrektorze, zawsze.
Tak jest.
Bo była znana w całym województwie.
Zgadza się.
Zgadza się, było tak normalnie, to ta tradycja.
Zgadza się. Było tak.
Słuchajcie, przy okazji pan dyrektor
Ja 45 lat temu kończyłem i powiem panu szczerze, że jakby kardiolog mnie zbadał, no to łupu cupu tu jest cały czas, bo człowiek to
taki wzruszony jest,
Tak jest.
przeżywa.
bo po latach pierwszy raz jest w szkole.
Tak, tak.
Tyle.